Piłka z lasu.
Ja to czuję w kościach, stary.
No i kurwa, i po co ci to było? Powiem tak, no przypadkiem to zrobiłem, ale... Kurwa, co ona?
Zerkujesz ją?
Nawet więcej zrobię. Kurwa, rozjebę jej łeb.
Mało.
O nie, idzie następna.
Aurora. <laughs> New Challenger approaches.
Uff. I to ile? Ale bym tam kurwa... Uff.
Zasłonisz?
No.
Aha!
Ja pierdolę.
Ileż można? Takie ciężkie.
Ale on umie grać, on jest bardzo dobrym graczem.
Zeda. Bot, I hope you can carry.
Gapisz mi się na bebech?
I will just try to tank for you. Kurwa diabeł. RK za 5 moja.
O.
Ja jestem kurwa out of position full.
Uuu. Pyk.
Tristana na szczęście też.
Scena jest mentalna. Ona chciała mnie zabić, ale uwaga na...
Nie wiem, czy mnie widzieli. Chyba tak. Chodź, chodź.
Co to było? O, tak może.
Nie wiem. Mam Erkę. Ja bym wizję tam chciał.
Ja skakuję. Jedna mniej. Uff. Dwóch mniej? Trzech mniej? Stary. Ja pierdolę. O, dzięki. Dobra. Bań. No i kurwa, a co oni myślą? Że mogą mnie zabić? On skoczył.
Nie, ale i mnie może skoczyć.
Czemu skoczył czerwony? Czy Diana?
Dianę.
Miniu. Dzieciak go tam.